O, witamy was widzowie ponownie.
Jest, działa.
Tu mamy już opuszczoną Wektrę.
A.
A jesteśmy w opuszczonej fabryce żelatyny.
Coś takiego?
Coś takiego właśnie. I idziemy.
Znaczy będziemy próbowali się.
Będziemy próbowali wejść. Podobno tu jest bardzo ciężkie wejście. Jesteśmy w opuszczonej fabryce żelatyny.
Dobra, zwiedzamy. Kurde.
Tak jak żeśmy mówili.
Ja już nie mówię, od tej strony od drogi, kurde. Troszkę wyżej, ale przynajmniej złapać było się za takiego pierdolszego takiego, żeśmy postawili paletę, no i bo tam to śnieg był na tym daszku i nie było trzeciego punktu wsparcia.
Tutaj mamy 2005 rok. Kurde, ale biuro ładne.
Chcę pobić.
No, ogólnie dużo z 2005.
O kurde.
Piąty, no. Czyli na to wychodzi, że
Który? 2005. Oj. Funkcja obsługi LG.
Szkoda, że takie miejsca i tak zapominają, nie? O, tu już ktoś wywalił drzwi.
tu jakie ładne przeszklone.
Chyba, a, rwali kable. Obraz też zabrali. Ramy.
Ale tutaj chyba remont jakiś robili. Albo niedokończone.
No dobra.
Bo tu jest pełno mebli jeszcze.
Zobaczymy.
O. Halo?
Policja.
Milicja? Proszę przyjechać na TikToka.
A jeszcze nowe. Kasjer plus rabat.
No.
Kurna. Zobaczymy, czy się opłacało. <laughs>
Zobaczymy. Laboratorium
Fabryką.
z produkcją fabryką żelatyny.
Kurde, jeszcze zabytkowa myszka na kulkę.
Kurde.
O.
Teraz mamy sekcję biurową tutaj były biura.
O, papiery.
Tak jak widać, wszystkie ładne przeszklone. Ale z buta wywalali te drzwi. A, ja wiem, czemu oni wywalali z buta te drzwi. Bo były pozamykane.
No.
No pewnie tak.
No.
Ale jeszcze się nie roztrzaskało.
Ale tu
Mocne drzwi. No ale buta ładnie. Czyli
jest klatka schodowa.
Mhm. Tutaj.
Tu mamy taki śmieszne takie. Tu jest klatka schodowa.
Mhm.
Słuchaj, kapujemy, obserwujemy i udostępniamy. Obserwujemy, żeby nie przegapić naszego widza. Doceniam każdą obserwację.
Dobra, idziemy na górę chyba, nie?
Dziękuję.
A tu jeszcze coś jest. 2004. Tu nie podejrzewam, że tu to okno będzie. No pewnie. Uuu. Ale ładne meble.
Wow, jak dobra. A, to jest to okno. Krzesło mamy.
Nie wiem, czy z wyjściem nie będzie tutaj lepiej. No bo to było, ale musiało strzelić, nie?
No. Już wszędzie dzieje.
Szczerze nie wiem, czy z wyjściem tu nie będzie lepiej.
Nie wiem.
To jest bardzo duże.
To jest olbrzymi obiekt. I tu masz to okno.
O. Ale szafa.
O.
Ładna. No i tu jest to nasze okno, kochane.
No i tu nawet widać nasze te odbicia. To tak naprawdę palcami tylko.
No, widzicie, tu się ślizgaliśmy, no na palcach, no.
No.
Dlatego to było ślizganie się po śniegu.
Ale kurde, nie wiem, czy tu nie będzie.
Lepiej zejść?
No.
Może tak być, zeskoczyć, nie?
Zaskoczysz po prostu.
Tak, tak.
Tylko trzeba wtedy, wiesz. Ja myślałem, że ty mówisz.
Gdzie ktoś idzie? Było ci bezpiecznie? No tak. Jesteśmy.
No, ty. Laboratorium bardziej to zobacz.
O kurde.
Aha.
Ten nowocześniejszy jakiś.
Tak, ten trochę nowszy.
A jak nie?
Pewnie przez brak funduszy na pewno. Tam firma splajtowała, dlatego stała się opuszczona.
O.
Jak większość innych firm.
Przeważnie to spoko. Firmy, które właśnie już nie mają obrotu. Żelatyna im nie szła, się mało sprzedawała. Nie mieli może podpisanych umów i splajtowali.
2004.
Na razie najnowszy, co znaleźliśmy, to był 2005.
Piąty, no.
No, dokładnie.
Tu masz jeszcze buty nawet.
Więc póki co wychodzi na to, że 20 lat jest opuszczony. Może znajdziemy inną datę, ale tu też płachty, ale tu wątpię.
Łazienka. Ale obiekt naprawdę spory się wydaje.
O, może drabina gdzieś będzie. Szukajmy drabiny.
Może.
Tam jest coś zabarykadowane.
O,
Tu biuro jakieś mamy. Kolejne.
Patrz, 2007 rok. Ale no.
O, fartuchy.
Chyba na te magazyny się tak łatwo nie dostaniemy. Na pewno tym piętrem.
Nauszniki.
Ale może inne piętro będzie otwarte.
Podobno przez dach.
A, że przez dach się da.
Tak, no.
Tak.
A tu?
Monitory.
Tu coś niby jest.
To już widzisz, zastawione. O.
Na razie zostawimy to.
Tak, ale to chyba ta deska była za tą klamką? Czy tak?
Tak, no.
O, widzisz, dobra, nie?
Na razie zostawimy.
A co, nie zamknięte?
Nie, tak, tak. Zaraz, no.
No i tam dalej, zobacz sobie, masz blachę odgiętą. Zobacz sobie przez ten.
To poczekaj na to. Faktycznie otwarte.
O chuj.
Co?
To jest to miejsce.
Śmierdzi?
Tak, ale da się tędy przejść. Ale to później.
O.
Pod koniec. O, rzecz pierdol. O.
Ty masz jeszcze gorzej, bo ten, bez kominiarki.
Dlatego mówię.
Karol ma najlepiej, bo ma.
To chyba zdech.
No ale ty...
Albo co? Masakra. Zobaczymy za niedługo, bo to
Na górę pójdziemy, nie?
Biologia. Tutaj?
Nie, tu byliśmy przecież.
byliśmy.
Kurwa. Głupi wariant.
Tam jest na rzeczy. Przejdziemy tu wszystko i wrócimy po prostu do tego, przejdziemy tam, bo tam widziałem, że jest ciekawie też. Kości się porozpadały, całkiem możliwe właśnie. Tu jakieś są złomy? Chyba są od laboratorium. Aha.
Aha.
Trafiliśmy na dobre piętro.
O kurde. Okej, o. O kurde, dużo tego.
O.
O, tu trochę patrzcie.
To.
Laboratorium. Proszę zamykać drzwi.
To
Mamy. O ja.
O kurde. No jest.
No, chyba warto było.
Jesteśmy w laboratorium, no petarda powiem ci.
Opłacało się. Kurde.
Tak jak u nas prawie.
No to będzie materiał.
No.
To nasze.
No ale tu to masz totalnie wszystko zachowane.
No, tam też było wszystko, nie?
No do czasu.
Do tego jakie wejście jest tu, a jakie tam.
Do czasu. Do czasu, tam było też wszystko, ale do czasu. Teraz już tam nie ma co.
Kurde.
Żarówka.
Ej, ale w ogóle jaką śmieszną tą ścieżkę żeśmy wydeptali.
Można będzie zobaczyć na dole i otworzyć sobie po prostu okno.
No.
Później je przymknąć jakoś.
No. I tyle.
I tyle.
O.
Jakieś gdzieś z tyłu. Ktoś z urbexowiców będzie miał później łatwiej. Bo raczej tutaj wandale nie będą tak przychodzić.
Termometry jakieś.
Czekaj, ja tej Kasi coś nagram.
O kurde, jaki termometr. I ten.
O kurde. Tu jeszcze coś.
Serio rozpuszczalne.
Ty, a tu co tu się stało?
Tutaj mamy kolejne takie ale laboratorium. Dobra. Idziemy dalej. O kurde. Ale tu mamy maszynę jakąś. Kurde. Ciekawe, do czego to musiało służyć. Dobra. Idziemy dalej, widzowie. Tu mamy jakiś pokój. O kurde. No to nieźle. Dobra. Lecimy dalej. Tu mamy znowu takie pomieszczenia biurowe jakby. O kurde. Ale tu jest. Tu. Filmowy. Cyk. Ale tu jest piękny dywan. Tu jaka łazieneczka.
O, tu są wpisy osób.
Ej, oni wyglądają
Wpisałeś Kasię?
Nie, dobra.
takie... To ich chyba szybko nie wezmą stąd, nie?
Czekaj, tutaj Zdzichu się wpisał.
To czekaj, my to.
Gdzieś ty wpis. No.
Nie, jeszcze to zgubiłem to chyba.
Kurde, ale fajne miejsce.
No.
A, to.
Będą naklejki gdzieś.
Jak zgubiłem, to zgubiłem, trudno się mówi. Jedną mamy. Dwie pozostałe.
No.
Chociaż w tym miejscu. Ja nie wiem, co to było zmieścić trochę poważnie.
Ale piękne.
No.
Dobra. Lecimy dalej. Kurde.
Tutaj możemy zobaczyć szefową w aucie. Tak. O, tu mamy lustro.
Do przejrzenia się.
Szkoda, szkoda, przeszukaj, bo jest sobie bardziej. No ale to dużo jest takich miejsc, no niestety na to się nic nie poradzi.
Dużo niestety firm upada.
Tak.
No weź to puść, dziękuję, że musimy wiatr. Te drzwi są fajne,
No.
To jest...
nie?
Wiesz, że takie same drzwi widzieliśmy? W rzeźni.
No.
Ale fajne, one są metalowe i fajnie, fajny efekt dają.
No.
Fajnie to wygląda.
Jeszcze zamek działa?
Ale nie wiem, czy one jeszcze ten...
Lepiej nie zamykaj.
Nie.
Nie wiem, czy one jeszcze nie
I co? Przeszliśmy całą tą górę?
Ale nie wiem, czy tam jeszcze nie miałeś klatki. Wyżej, czy nie było wejścia.
To jest ta sama klatka. Czekaj, to zobaczymy.
W sensie tu jest to co wchodziliśmy.
Może dlatego.
A mi się wydaje, że tam jeszcze było jedno do góry.
A, do kibla to ja nie wszedłem.
Dobra, nie tędy. Dobra.
A nie wiem, czy one ten, nie wygłuszają te drzwi.
Możliwe, że to było jakieś... A tędy? Co tu jest?
A.
Zaplecze. Też była toaleta. Nic nie widać. To przejdźmy tam i zobaczymy. Bo jeszcze nam dół został, no i ta fabryka, nie?
Fabryka, no.
Produkcja. Tylko ta produkcja, nie wiem, czy tam długo wytrzymam. Bo powiem Ci, że jak tylko włożyłem tam głowę, to myślałem,
A tu?
że
Ale lustro, ty.
długo tam nie pobędę.
Dobry. <laughs>
<laughs> Siemaneczko.
Ale ładne, kurde, takie.
Dziwne, że nie ma grafiki, no bo tu mało osób otrudnia.
I też...
Bardzo dobrze, że nie ma grafiki.
A.
O, tu jest te łóżko prezesa. To był chyba jakiś taki pokój. Wykładzina, wszystko. Jeszcze piżamę ktoś zostawił.
No właśnie tak zauważyłem. Ale że mu ten... Przecież ten smród jakby zawiało, no to może zalatywać, nie? A jak otworzy okno?
Wiesz, może nie, jak oni to produkowali, to tak nie śmierdziało przecież. No to teraz pewnie...
No bo w sumie te wentylatory też chodziły, nie?
Tak, ja to podejrzewam, nie ma już wyżej.
Nie ma, nie ma.
Ja to podejrzewam, że to jest po prostu... No może tamtą klatką pójdziemy, ładniejsza jest.
O.
No, samym dołem.
No. No i sam dół trzeba zwiedzić i później jak nie będzie tam przejść.
I tu się wejdzie.
Na...
I na tą fabrykę, nie?
Dokładnie. Wiesz, no i podejrzewam, że tam jest jakiś zbiornik, co są kości i one się po prostu może zgniły bardziej i stąd jest ten smród.
No tak, tak, tak. Oni to po prostu zostawili pewnie.
A może gdzieś nawet i z mięsem były, nie? Wiesz.
I to było?
Tam chyba.
Kurwa. Tylko się kręci.
Będzie się pogubić, co?
Powiem ci, że najgorzej to w nocy by było.
No.
W nocy to by naprawdę szło się pogubić.
Fajna klatka. Podoba mi się. Przyjrzyj się to jest.
Czekaj.
No, to Kasi telefon masz?
No, robię jej kilka zdjęć, nie? Nie, no to jest ładna klatka schodowa.
Może to jest na piętrze.
Nie, ale laboratorium, kurde. Fajne. A
Tak, ale grafik jest z zewnątrz. W środku nie ma żadnego. To jest z zewnątrz grafiki.
z zewnątrz tylko są.
Z zewnątrz. W środku nie ma.
Ale tu też fajnie masz na tym parterze jakby.
O, mamy datę. 2006. Czyli już 19 lat opuszczone.
No.
Tu jest fajne, że tu masz takie szyby, że musisz bliżej spojrzeć, kurde.
O, no to drzwi
Chyba. No, nie, tu. Tutaj.
Uwaga, Karol.
O, to towarzystwo.
O, mamy najnowszy kalendarz, ale to jest pewnie tego. 2018 rok.
Bezdomnego tu będzie kalendarz.
No.
Spali tu bezdomni i ich chyba wyrzucili.
Zamknięte.
Może tak być.
No.
Albo i śpią dalej. Halo? Pobudka.
Tak.
Tak. To może być, dlatego kalendarz też może dosyć świeży.
O. No tu jesteś dobry. Tak, chyba została klamka. O.
Chyba jakby jakiś coś, znicze, tak. Bezdomni pewno tutaj w tych dwóch pokojach urzędowali. Wiesz,
Albo jakiś cieć.
może było otwarte.
No bo przez okno jakbyś miał tak dzień w dzień wchodzić.
No bo zobacz, to jest dziura na komin, to może tutaj nawet i poczekaj, dziura tutaj jest.
Tutaj jest na komin.
I tutaj, widzisz?
Tak, no.
To czyli tu mieli, tu se postawili kozę, wypuścili komin i wypuścili tam, przez okno.
No tu masz, no.
I wypuścili przez okno, wiesz, rurę. I tu sobie palili w piecu.
No tak, tak.
No przecież tutaj było normalne ogrzewanie wcześniej, nie? Bo są grzejniki. To po co by miała być tu koza? Jeszcze dziura w tym.
Kur.
Tak, szkło. Potrzaskał drzwi. Drzwi szklane.
Ej, no nie umiem, kurde. Co jest?
Dobra. Idziemy dalej, widzowie. Ja was przepraszam, że to tak wygląda. Ale muszę też parę zdjęć porobić.
Bo to było zamknięte i
A tu...
pleśnią bardzo ładnie. Nie ma tutaj pytań.
O kurde.
Dziura.
O, widzisz kolejne akwarium.
O, mamy drabinę.
Gdzie drabina? O, jest drabina. Widzicie? I chyba nam się ta drabina przyda, bo
Kosiarka nawet jest.
tu nie ma żadnych okien otwieranych na dole. Póki co nie zauważyłem.
Ej, ale telewizor. Czy co to jest?
Telewizor, no.
Ale stary.
No, taki przenośny, to jest taki zbiornik.
Kurde.
Kurwa, rower nawet. O, mechanizm 3. Kalkulator. O, kurwa, wszystko wyjdzie, lusterko.
No bo wiesz, jak to bezdomni byli. Uwaga, panie Karol.
O, płytek ile. A, bo on tu wyszedł tamtędy korytarzem. Palka. Kurwa. Coś tu, żeby bez chaosu.
W ogóle to wygląda jak, nie wiem, jakiś...
A.
Aha, dobra. Ale tu jest ta klatka.
Gdzie on poszedł?
Chyba tam. Tutaj jest. Nie, tu. No, ciekawe drzwi.
Dziękuję.
No, do widzenia panu.
Tu nic nie ma i tak.
Co, nie ma przejścia? To wygląda trochę...
W sensie tu nic nie masz, nie?
To wygląda trochę, wiesz co, jakby zombie miały biec czy coś i ktoś zastawił krzesłem, wiesz, szyba wybita.
A. To jak w horrorach masz o zombie.
Aha, nic nie ma, dobra.
Bo tu masz to, do góry masz wejście, o.
Otwarte jest to?
To jest otwarte.
To?
No.
Czyli wejdziemy dołem, nie trzeba iść.
No. A
To trzeba, bo teraz nosy, kurde.
przygotuj się, Zdzichu.
O nie.
O kurwa. O kurwa.
Nie dam rady tu długo wytrzymać. To mówię wam całkiem poważnie. Ja już sobie zasłoniłem twarz.
Ale daję.
Ja oddycham gębą. Także wiesz. O kurwa.
Dobra, ja szybko przejdę, pokażę wam to i spadam. Nie dam rady tu długo wytrzymać.
A w kominiarce jeszcze nie ma tragedii. Nie? Kurno.
Nie, ja długo nie pociągnę, to tam jeszcze magazyn wypali.
Tu mamy pełno zbiorników jakichś. Jak widzieliście, zostałem tutaj sam, ale tu już raczej są rampy załadunkowe. Tutaj mamy, o kurczę. Nie.
Przejdziemy do końca. Ale tu jest naprawdę. Kurde. Tam jeszcze do końca jest, ale nie będę tam szedł.
No,
I przeszliśmy całą, masz tam zdjęcia porobione?
No, porobiłem.
Kochani, jak będziecie chcieli obejrzeć sobie zdjęcia albo materiały z tych moich wszystkich dzisiejszych urbexów, to zapraszam na kanał Ciche Miejsca.
No tutaj.
Na dniach oni puszczą materiał na YouTubie, na TikToku też będą chyba zdjęcia, tam filmiki, więc u mnie live, a u nich cała reszta.
Tak. O,
Nie możecie pewno na niektórych ujęciach, siemano, będziecie mnie mogli zobaczyć z innych ujęć.
Dobry. <laughs>
Więc zerknąć.
Kurde, ale tu wszystko jest.
no.
Naprawdę mieliśmy naprawdę fajne, fajne perełki.
O! Może nie tyle co Duster, ale jakiegoś kombi.
A Instagram mam.
Granata.
Mam Instagrama, mam w profilu, wszystko u mnie w profilu. Jak chcesz, możesz wchodzić. A teraz, kochani, obserwujemy, bo dzisiaj będą jeszcze urbexy, więc jak ktoś jest zainteresowany, to chodź zobacz.
Siemano.
Ale chyba ciche miejsca, więc też
<laughs>
Tak.
możecie tam dać zobaczyć, nie wiem, potem też na TikToku czy
Wracamy.
więc za pół godziny się widzimy. Hejka.
Dobra, widzowie, my też będziemy kończyć z taką pięknym widokiem tego przeszklenia.
Hejka.
Żegnamy się i do następnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.